Witam Was serdecznie i chciałem się Wam pochwalić tym, że ku mojemu ogromnemu zdziwieniu rząd Wielkiej Brytanii jednak dotrzymał słowa i wypłacił osiemdziesiąt procent pensji, którą obiecywał dla tych pracowników, którzy nie są w stanie teraz pracować ani zdalnie, ani dojeżdżać do pracy i po prostu mają siedzieć w domu, żeby nie rozprzestrzeniać wirusa. Dostałem tak zwany payslip po angielsku, czyli taki pasek z wypłatą. Dzień po dostaniu tego paska na, na maila, yy, wypłata była na moim koncie. Czyli tak normalnie wygląda nasz payslip. Tam, gdzie macie units, to tutaj zwykle są godziny przepracowane, jeśli macie stawkę godzinową. Tutaj jest nasza właśnie stawka, to, to ile zarabiacie. A tutaj jest, yy, no, kwo-, kwota po podsumowaniu. Czyli mnożymy godziny przepracowane przez, załóżmy teraz jest osiem dwadzieścia jeden minimalna krajowa, no i wtedy nam wychodzi tyle, nie? No, tylko tym razem mamy tutaj zero osiemdziesiąt, czyli osiemdziesiąt procent.
Tu mamy moją ostatnią wypłatę brutto, czyli osiemdziesiąt procent jest wyliczane z kwoty brutto.
E, no i ostateczną kwotę po odjęciu. E, podatek nie był zabrany, no w sumie dziwne, gdyby sami sobie zabierali podatek, płacąc nam. E, no i, e, pobrana została tylko kwota na ubezpieczenie. Czyli ostateczna wypłata to jest tutaj, proszę bardzo, dziewięćset osiemdziesiąt jeden funtów trzydzieści osiem. E, I to jest za miesiąc, za miesiąc siedzenia w domu. Jednak to osiemdziesiąt procent jest tylko wypłacane do dwóch i pół tysiąca funtów. Czyli jak zarabiacie pięć koła, to nie będzie z tego osiemdziesiąt procent dla was, tylko będzie dwa i pół tysiąca. To jest maksymalna linia, e, ile mo-, może rząd wypłacić. No i teraz mamy też kwestię, która jest dosyć nieuczciwa, jak niektórzy po-, mogą pomyśleć, no i w sumie mają rację, bo załóżmy, że ja w mojej firmie robiłem coś, czego nie jestem w stanie wykonywać zdalnie, czyli siedzę w domu i mam osiemdziesiąt procent mojej wypłaty, ale moja, mój kolega czy koleżanka z pracy może spracować zdalnie na komputerze i pracuje w normalnych godzinach od ósmej tam do szesnastej przykładowo i ma płacone sto procent swojej wypłaty, co prawda, no ale to tylko dwadzieścia procent różnicy, ale ona pracuje, a ja nic nie robię. Więc ktoś się tu może czuć trochę zirytowany. I ogólnie też muszę pochwalić rząd Wielkiej Brytanii za to, jak to wszystko sprawnie zostało przeprowadzone. Po trzech tygodniach od zamknięcia, e, powstała strona, na której można aplikować, e, o, o wypłaty dla pracowników. No i właśnie rozmawiałem z właścicielką firmy, w której pracuję, e, i pytałem się jej, czy wie, kiedy to będzie działać, kiedy będzie można ak-, faktycznie aplikować o tę wypłatę. No i powiedziała, że to miało być dwudziestego kwietnia, czyli w ten poniedziałek. Złożyła podanie o tę wypłatę dla mnie i, i ta wypłata przyszła w czwartek. Już, już była na moim koncie w czwartek. Więc wszystko Bardzo fajnie działa. Jestem pod wrażeniem. I dajcie znać koniecznie w komentarzach, jak jest teraz w Polsce, bo nie wiem, czy, czyli powiedzcie, czy dostaliście jakieś teraz y, pieniądze, czy nie dostaliście? E, jak, jak to w ogóle działa w Polsce, bo nie, nie wiem. To tak, na koniec pamiętajcie, subskrybujcie, zapraszam na mojego Twitcha, już wspominałem wcześniej. Link jest na dole, tam e, ogrywam gry na żywo i też można sobie pogadać ze mną o różnych rzeczach, jak chcecie. To trzymajcie się, na razie, pa.